Hej słodziaki, a dzisiaj Sonny Angels! Stworzymy swoje własne Sonny Angels. Jeśli ktoś z was nie wie, Sonny Angels są to takie małe figurki bobasów, które są ubrane w czepek. Różne czepki, różne misie i tak dalej.
Tylko czepki.
Tylko czepki.
Tak.
Natomiast widziałam ten trend już jakiś czas temu, już chyba dość spory czas temu, w Japonii i w Korei i jakoś tak miałam nadzieję, że to do nas nie przyjdzie, ale przyszło. I ponieważ zbytnio nie są w mojej stylistyce, to stworzę dzisiaj własne, żeby były w mojej stylistyce. Jeśli też uwielbiacie kolekcjonować różne fajne rzeczy, gadżety, figurki, pluszaki, koniecznie zostawcie kciuka do góry, zobaczymy, ile pod tym filmów jest kolekcjonerów. Filmem jest kolekcjonerów.
Tak, tak, chciałem cię właśnie poprawić.
<laughs> Na początek pora zaprojektować, jak one do końca mają wyglądać w mojej głowie, żeby to w ogóle postarać się później ulepić, namalować i zrobić.
No, żeby to było w miarę podobne też.
Wiem, ale żeby to jednak było moją wersją Sonny Angels. Jestem ciekawa, czy wy też byście coś takiego fajnego stworzyli. Wyślijcie mi koniecznie na Instagramie albo oznaczcie mnie w postach z hashtagiem kreatywny dwa tysiące dwadzieścia pięć z muffinką.
Bo ostatnio co Muffinka stworzyła to pan Alfred. Witamy serdecznie. Dawaj serek, dawaj serek.
Uuu.
Tak, Alfred i Fredzia, których znajdziecie na naszym sklepie.
Jej! Odpaliłam sobie z Pinteresta inspirację i dobra, spróbujmy. Tak jak widzicie, czasem mają jakieś bluzeczki, czasem mają jakieś wdzianka, więc moje na pewno by miały szelki, tak jak nasz Pupciuś! Mają bardzo charakterystyczny kształt główki, więc od razu w sumie od niej zacznę, bo ona jest dla mnie najważniejsza. I teraz Kitek, jaki chcesz, żeby miała tutaj może Pusheena na przykład?
Pushina, no. Chciałem właśnie ci powiedzieć, żebyś miała Pushina, skoro tam masz jakieś różne kapturki, to z Pusheenem.
Też tak pomyślałam, kapturek Pusheena. Pushinowe. Używam do tego kredki wymazywalnej, więc będzie perfekt.
Wiesz, że podobno oryginalny Pusheen, w sensie Pusheen ma prawie trzydzieści lat?
Naprawdę?
Tak, kot, w sensie ten, z którego była robiona cała animacja. Więc pytanie, czy on jeszcze jest, czy go już nie ma. Ale jest zapamiętany w naszej historii.
Wąsacz mi bardziej wyszedł niż Pusheen. Naprawiam situation.
Prace trwają, a my w tym momencie, widzowie, pójdziemy sobie zrobić coś do jedzenia, bo zostawimy Mufinkę tutaj samą, niech sobie robi, tak?
Wielkość tej głowy mieści się w ciele trzy razy. Okej. Krótkie nóżki, szerokie tutaj bioderka, bo to bobo, rączki i teraz zrobimy jakieś szelki. Wymazałam troszeczkę zbędnych linii i teraz przechodzimy do promarkerów. Uważam, że najfajniej będzie to właśnie tym uzupełnić.
Ej, markery.
I muszę znaleźć szary na Pushinka. I oczywiście beżowy na...
Ta, nie, to jest ten, zobacz.
<laughs> To jest błękitny kitek.
Nie, to jest szary.
O, kolor skóry uważam, że będzie git.
Padł jeden pisak i już przyszedł tutaj złodziejaszek. O, co z tym z...
Tylko podnieść, zanim ona go zje.
Nie, co z... Tak zje ci taki marker. Prędzej go gdzieś wrzuci w jakieś dziwne miejsce. Dawaj, turlaj go.
Pochłonie przestrzeń.
Turlaj dropsa. Pomału do przodu, widzicie, w końcu coś tutaj zobaczymy. Pipi, jak chcesz malować, to maluj, a nie się tam bawisz, no. Czas na kąciak kociakowy, kąciak. Nie, kącik kociakowy. Przywitaj się z widzem.
Pipi Angels.
Pip. Cześć słodziak, no cześć, co robisz? Chlebek, halo.
Sprawdzałem jakieś ciekawostki. Jedyne co wam mogę powiedzieć to, że podobno to są aniołki, tylko nie mają skrzydełek, nie wiem czemu.
No. No właśnie, było u ciebie napisane, że niby mają.
Wiem, wiem, a wiesz dlaczego?
No.
Bo prawdopodobnie wszystkie skrzydełka są już w K F C.
I tak jakie to było suche.
No słuchaj, to mamy dobra reklama, nie mówię, że nie, to mamy dobre.
Nie, nie, totalnie nie. Podobno są to figurki na szczęście.
Tak.
Jeśli wy znacie jakieś ciekawostki o Sonny Angels, koniecznie napiszcie w komentarzu.
I słuchajcie, podobno są z Japonii, więc jeżeli byśmy pojechali... Hmm? Hmm?
To wiem, bo jak byliśmy ostatnio już były.
Tak. Serio?
Ten trend się zaczął wiele wcześniej niż w Polsce i ja go już widziałam. Tylko po prostu ja nie byłam jego fanką. Mają takie tycie skrzydełka, widzicie? Od tyłu.
Widzisz, a jak ci mówiłem, że to są aniołki kupidynki, to mi mówiłaś, że nie, że one tak normalnie latają bez pieluchy.
Pusinator.
Tak, widzowie, wygląda proces twórczy.
Pusin.
Tak, więc wszyscy bardzo ciężko pracują, Muffinka rysuje, ja kameruję, a Pipi trzyma choinkę, bo się boi, żeby się nie wywaliła. No zobacz, no zobacz z tyłu, no trzyma choinkę, żeby się nie wywaliła. Widzicie to, widzowie, jaki pracowity koteł? Się podoba Pipi, powiedzcie mi w komentarzu, bo ona już tak urosła, trochę już jest takim dżomboskiem, skończyło się już taki mały kociak.
Jumbo kotkiem. Uważam, że już skończyłam. Wygląda tak. Pushinowy Sonny Angel. Wziąłam go jeszcze właśnie, obwódkę mu zrobiłam, białe bliki. No i co? No i teraz wypadałoby go ulepić. Niestety skończyła mi się cała modelina, a wiecie, że ja niezbyt lubię plastelina i to nie będzie nic przyjemnego, ale
Pytanie, czy się będzie lepić, bo czasami są takie nielepiące, niebrudzące podobno.
ja nie lubię. One wchodzą pod paznokcie i w ogóle nie da się tego utrwalić. I ona jakby, wiecie, no z czasem się zepsuje, więc to mnie najbardziej boli. Ale zobaczcie, jaki to jest ładny kolor. No przecież to będzie idealne.
No.
A srebrny będzie do Pushina. Mhm. Nie lubię plasteliny.
Co ty gadasz, plastelina jest w porządku.
Jestem team modelina.
Ale bez przesady, plastelina nie jest zła, robi jej takie a ja, kuła.
Kitek. Uważaj. Mogłam ją do lodówki jeszcze w sobie wsadzić, to by czasem była taka trochę twardsza. No ale spróbujmy. Zacznijmy od głowy, bo w sumie głowa jest jedną trzecią, ale znowu jest na niej Pusheen, więc może być trochę mniejsza. On musi mi się cały tutaj zmieścić. Dzień dobry, panience, chce mi panika pomóc?
Halo, witamy serdecznie, witamy serdecznie!
Mhm. Ja sobie wiem, tak może nie do końca jako figurkę trzy D, ale taki, wiesz, na płasko, że można gdzieś dać.
Poczekaj, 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 wielki test zrobimy. Pipi, jak ci się podoba?
Pushinowy Sonny Angel.
Jest okej czy nie? Bacnij łapką. Chyba nie ma akceptu.
Też mi się tak wydaje.
No cóż.
Panienka, może mi pani nie zasłaniać tym paputem?
Proszę się odsunąć, Pipi, co ty robisz?
Dziękuję.
Ja tam muzyczkę puściłem.
Ja chciałam tańcowała ryba z rakiem, ryba z rakiem, a pietruszka.
Cała pupcia z rakiem, pupcia z rakiem. Popcia, popcia, pop, niam, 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 niam.
Z rakiem, ryba z rakiem, a pietruszka z pasternakiem, z pasternakiem.
Pietruszka z pasternakiem, pasternakiem.
Muszę się tego nauczyć.
<laughs> Pipi, śpiewaj. <gasps> Ja mam test.
Przepraszam, czy panienka może troszeczkę się posunąć, bo mi zaraz pani tutaj, wiesz, mnie... No, i może mi pani zlizać marker z palca? Dziękuję.
Łapa, wiem, że potrafisz. Ale teraz to nie, bo nie masz jedzenia.
Nienawidzę plasteliny!
Ze plasteliny.
Wszystko mi się ciapie, wszystko mi się farbuje, no jest
Ale powoli idziemy do przodu. Zobaczcie, ile zrobiłem, a Mufika się obija.
Nie przeginaj.
<laughs> Idzie dobrze, jeszcze troszeczkę. Słuchajcie, taką pipi jeszcze powinnaś namalować moim zdaniem. Tak, na shortsa, zrób na shortsa.
Mm.
Jeżeli chcecie taką pipi na shortsa, w sensie pipi jako Sonny Angel, to piszecie w komentarzu Sonny Pipi. Tak, Sonny Pipi to jest idealne.
Pipi Angel.
Pipi Angel? No to dobra, Pipi Angel będzie lepiej.
No.
No, albo jedno, albo drugie, no piszcie w komentarzu. Muffince to tyle czasu zajęło, że musiałem zamówić pizzę, bo no przecież trzeba zjeść obiad, tak?
Kitek.
No co ja ci poradzę, no to nie jest moja wina i będziemy jeść.
What?
Ogólnie to znalazłem jedne Sonny Angel, które prawdopodobnie Muffince bardzo by się spodobały. To są te w formie kotów i tutaj są jakby normalne, każdy ma takie swoje przebranko, więc te są fajne. Mało tego, widziałem dużo TikToków, w których ludzie sami szyją, bądź tam właśnie lepią te ubranka, bardzo fajne.
Ej, to zapowiada się coś fajnego, jakaś nowa seria.
O czym ty tam nie mówisz, jaka nowa seria?
No bo będziemy szyć ubranka.
Nie, ja nie będę szyć, nie ma szans.
No proszę.
Ja nie, szy- ja nie szyję, idę jeść pizzę.
Nope.
Widzowie, sądzę, że Kitek się zgodzi szyć na mm, trzy tysiące łapek w górę, tak.
No zobaczcie, na Pinterestie jest tego naprawdę mnóstwo z materiału albo na przykład, o matko, szydełkują to.
Nie dam się na to namówić, że nie umiem szyć. Nie ma szans.
No ale właśnie to będzie fajny challenge.
Mm-mm.
Na przykład stworzyć do tego kapelusza takie wdzianko, no sztos.
I poperaj to jej nie marznie.
Na innym filmie uczyłam się szydełkować. Może by mi się to udało. Idzie jak idzie, ale słuchajcie, jeśli chcecie, żebyśmy zrobili Sonny Angels lepszymi dla mnie technikami, czyli masą solną, albo żebym kupiła modelinę, to koniecznie zostawcie pod tym filmikiem trzy tysiące łapek w górę. Wyglądają jak nogi kurczaka.
Kurczaczek mały, ojeju.
<laughs> Kurczak z rożna.
Tak. Patrz, jakby taką wielką zrobić, taką jak tutaj, jeden do jeden.
No, z masy solnej na przykład myślałam.
No, ej, ej, słuchajcie, ja w ogóle chyba przeczytałem, że pierwsza lalka miała osiemnaście centymetrów, więc taka większa była.
Uuu. A z jakiego roku?
dwa tysiące czwartego?
Uuu.
A few moments later.
Widzowie, to jest jakaś porażka. Nie cierpię modeliny, nie cierpię plasteliny.
Tak. Ty się zdecyduj, czego nie cierpisz.
Nie cierpię plasteliny, no nie wyszło jak chciałam, ale słuchajcie, to nie jest powód, żeby się negatywnie nastawiać, tak? Ja uważam, że to jest świetny moment, żeby zacząć u mnie super kreatywną serię. Czyli namalujemy następnym razem ją jako Pipi, tak? Sonny Angels Pipi.
I robisz takie wielkości.
I robię wtedy dużą z masy solnej i małą z modeliny. Co wy na to? Jeśli chcecie taki odcinek, pamiętajcie oczywiście o tych kciukach do góry. Ja się zabieram teraz za piczku i idę zamawiać modelinę. A! Więcej kreatywnych treści zapraszam na ten filmik. Buziaki, pa!